Dzień dobry, witam wszystkich miłośników historii znanych i nieznanych. Wilno, odwieczna stolica Wielkiego Księstwa Litewskiego i Litwy. Można znaleźć wiele nazw określających to miasto, jak na przykład perła baroku, tygiel kulturowy, kolebka romantyzmu czy Jerozolima Północy oraz wiele, wiele innych. Określenia te służą dzisiaj jako wizytówka miasta zachęcająca przybyć i odwiedzić stolicę Litwy. A jak było na przykład w XVI wieku, co wówczas służyło zachętą dla cudzoziemców, by przybyć i odwiedzić stolicę Wielkiego Księstwa Litewskiego? Być może to były opowiadania, opinie i sądy innych cudzoziemców, którzy wcześniej tutaj przybyli. Odpowiedzi na to pytanie poszukam w dzisiejszym odcinku. Tomasz Bożerocki, zapraszam! Chronologicznie pierwszym opisem Wilna pozostawionym przez podróżującego są wspomnienia z podróży burgundzkiego rycerza Gilberta de Lannoy, który podróżował przez Wielkie Księstwo Litewskie w latach 1413-1414. Później między innymi także powrócił i raz jeszcze odwiedził nasze państwo, w tym też Wilno. Tak naprawdę ów rycerz chciał dołączyć do wyprawy krzyżowej i wyruszyć na podbój ziem pogańskich. Jednak w tym czasie wyprawy krzyżowe już były wstrzymane, bo ów państwo pogańskie od ponad 2 dekad było państwem chrześcijańskim. Ale wiedziony tą ciekawością wyruszył na własną rękę, by odwiedzić nasze państwo. Pozostawił też opis Wilna. Jednak ten krótki opis nie pozwala zrozumieć, Jakie w tym czasie było naprawdę Wilno? Oprócz rycerzy, Wilno też było odwiedzane przez dostojników kościelnych. W 1514 roku Wilno odwiedził nuncjusz stolicy apostolskiej Jakub Pizon. On w ogóle zwiedzał całe Wielkie Księstwo Litewskie. Po tej podróży wydał dzieło książkowe pod tytułem De Lituano. I w tym dziele jest opis Wilna, ale dla Wilna w tym dziele poświęcił zaledwie kilka wersetów, po przeczytaniu których możemy zrozumieć, iż nie był zachwycony stolicą Wielkiego Księstwa Litewskiego, bo chciał czym prędzej wrócić do Rzymu. Wilno było odwiedzane nie tylko przez dostojników kościelnych, ale licznie też przybywali tutaj do stolicy Wielkiego Księstwa Litewskiego dyplomaci, którzy próbowali poznać obyczaje, poznać też litewską szlachtę, ale przede wszystkim odwiedzali litewskich urzędników, a nawet często i naszych władców. W XVII wieku do Wilna przybył Francuz Gaspard de Tende, który spotkał się z kanclerzem Wielkiego Księstwa Litewskiego Krzysztofem Zygmuntem Pacem. Pac obdarował Gaspara de Tende oraz jego towarzyszy nie tylko końmi, ale też pieniędzmi na dalszą podróż. Wszyscy ci, którzy odwiedzali Wilno, pozostawiali opis miasta. Z tych opisów wynika, że Wilno nie było zbyt chlujnym miastem, ale zaznaczali wszyscy, że szlachta Wielkiego Księstwa Litewskiego była bardzo towarzyska i szukała kontaktów z zachodnimi przedstawicielami. Cudzoziemcy licznie przybywali do Wilna. Jedni byli widzeni ciekawością poznania byłego pogańskiego miasta, inni przybywali na przykład do Uniwersytetu Wileńskiego, który rozpoczął swoje funkcjonowanie w drugiej połowie XVI wieku. I wszyscy oni pozostawili opisy naszego miasta. Niektórzy historycy przypuszczają, że opisy Wilna pozostawione przez tych, którzy odwiedzali Wilno w XV, XVI, ale też i późniejszych wiekach, są to teksty godne zaufania. Czy tak jest w rzeczywistości?
O tym, ale nie tylko o tym, porozmawiam z historykiem Tomasem Cielkisem. Na co zwracali uwagę ci, co przybywali do Wilna?
Pierwsi cudzoziemcy, którzy przybywali do Wilna, to przede wszystkim osoby posiadające wysoki status, dyplomaci, duchowni, wybitne osobistości.
Nu, pirmieji svetimšaliai, kurie čia atvykdavo, tai pirmiausiai tai jie buvo aukšto rango diplomatai, dvasininkai, tokie neeiliniai žmonės.
Przed podróżą zapoznawali się z informacjami o miejscu, do którego się udawali.
Ir jie paskaitydavo prieš važiuodami, kur važiuoja, tas kelionės pažinimas be jokios abejonės buvo reikalingas.
Zdobycie wiedzy o celu podróży było bez wątpienia konieczne.
Ir jie turėdavo jau vakarų Europoje, jau tarkime nuo XV amžiaus jau pradeda atsirasti knygos kosmografijos, kuriuose aprašomi ir tos šalys svečios, ir kai kurie miestai.
Od XV stulecia w Europie Zachodniej zaczęły pojawiać się kosmografie, książki, w których opisywano obce kraje i niektóre miasta. W takich kosmografiach już w XV wieku znalazło się też Wilno.
Tai vat jau į tas kosmografijas XV amžiuje pakliūna ir Vilnius. Bet iš kitos pusės tai buvo, na, pagrinde duomenys, kaip maždaug tas kraštas atrodo ir kaip jam tai kelionei pačiai reikia pasiruošti.
To były swoiste przewodniki podróżnicze, ale z drugiej strony zawierały przede wszystkim dane o tym, jak mniej więcej wygląda dany region i jak się do tej podróży przygotować.
Tai bendrai iš to, ką rašydavo to laiko žinynuose arba tie patys svetimšaliai, tai tas yra toks vaizdinys, kad tai yra šiaurinis miestas, šiaurės miestas, pakraščio miestas, kai kas ir užkampiu vadindavo.
Ogólnie z tego, co pisano w tych informatorach lub to, co opisywali sami cudzoziemcy, wyłaniał się taki obraz, że Wilno to miasto północne, miasto graniczne, czasem nazywane wręcz zaściankowym.
Tai čia priklausomai, kaip kelionė būdavo. Jeigu lengvai pasiekiama, tai įspūdžiai ir įspūdis geras, bet jeigu sunki kelionė, na, tada natūralu, kad ir tas jau pats bendras vaizdas pradeda kitaip piešti.
Zależało to też oczywiście od samej podróży. Jeżeli była łatwa, to wrażenia i obraz były lepsze, ale jeżeli trudna, to naturalne, że obraz miasta zaczynał malować się w innych barwach.
Kitas dalykas, tai yra miestas tarp dviejų upių arba miestas prie dviejų upių.
Kolejną rzeczą jest to, że miasto to leży między dwiema rzekami. Praktycznie wszyscy to podkreślali, że jest to właśnie takie miejsce.
Praktiškai visi šitą pabrėždavo. Toliau, kad tai yra valstybės sostinė, vyskupijos centras, na, universitetinis miestas.
Podkreślano znaczenie szlaków wodnych, dalej, że jest to stolica państwa, siedziba biskupstwa, miasto uniwersyteckie od drugiej połowy XVI wieku.
Nuo XVI amžiaus, reiškia, antros pusės, tai yra universitetinis miestas.
I niektórzy cudzoziemcy, którzy tutaj przybywali, jeśli nie wszystko im się podobało, czasami mówili, że uniwersytet jest światłem, które oświeca Wilno i dzięki temu Wilno jest przynajmniej w tym aspekcie lepsze od innych miast.
Ir kai kurie, na, svetimšaliai, kurie čia atvažiuodavo, jeigu jiems ne viskas patikdavo, tai jie kartais pasakydavo, kad universitetas tai yra ta šviesa, kuri apšviečia Vilnių ir tas Vilnius, reiškia, yra, na, bent tuo pranašesnis už kitus miestus.
A jak ci, którzy przyjeżdżali do Wilna, jak oni widzieli zachowanie, codzienność mieszkańców Wilna, obyczaje?
Jie svetimšaliai fiksuodavo tiek patį Vilniaus vaizdą, ką jie matė, na taip, jeigu taip jau pradedam kalbėti, tai apie tą reginį, tai medinis miestas.
Obcokrajowcy utrwalali wizerunek Wilna, widzieli miasto drewniane. Dominowała opinia, że jest to miasto drewniane z niewielką liczbą budynków murowanych. Jednak zawsze podkreślali, że są tutaj klasztory, murowane kościoły, zamek, mury miejskie, które w XVI wieku były już zbudowane.
Vyrauja požiūris, kad vis dėlto tai yra medinis miestas su nedaug mūrinių pastatų, bet svetimšaliai visada pabrėždavo, kad yra vienuolynai, mūrinės bažnyčios, pilis, miesto siena, kuri jau XVI amžiuje reiškia stovi.
To były główne akcenty, na które cudzoziemcy zawsze zwracali uwagę i o nich pisali, bo świadczyły o bogactwie miasta oraz o tym, że jest ono w stanie wybudować takie obiekty architektoniczne.
Tai tokie buvo pagrindiniai akcentai, į kuriuos svetimšaliai, na, visada atkreipdavo dėmesį ir fiksuodavo, nes tai rodydavo miesto turtą, kad mieste, na, yra pajėgumas pasistatyti štai tokius architektūrinius pastatus.
Zamek oczywiście w późniejszych czasach, na przykład w wiekach XVII-XVIII, nie wyglądał dobrze, co było całkowicie naturalne z powodu zniszczeń, ale mimo to podkreślano, że kiedyś był wspaniały.
Na, pilis, jinai, aišku, vėlesniam, tarkim, 17-18 amžiui nebeatrodo gerai, visiškai natūralu, ten dėl visų priežasčių apgriuvusi, tai netgi kai kurie apsilankę viduje pasakydavo, kokios epitafijos, ką jos skelbia.
Zwracano też uwagę czasami na wnętrza, na przykład na wnętrze Najwyższego Trybunału, gdzie na ścianach znajdowały się epitafia. Nawet ci, którzy wchodzili do środka, opisywali, co one głosiły i tak dalej. Teraz o mieszkańcach. Znowu, zależy to od okresu i tego, kto to pisał.
Bet, na, dvasininkus išskirdavo universiteto profesūrą, kurie dažniausiai ir sutikdavo, tarp kitko Vilniaus jėzuitai, svetimšaliai, kurie čia atvykdavo, tai labai dažnai Pas juos apsigyvendavo, nes jėzuitams vis dėlto buvo svarbu išlaikyti ryšius, megzti ryšius ir gaut be jokios abejonės informaciją.
Na przykład rycerze podkreślali, że jeśli jest to miasto drewniane, to mieszkańcy byli raczej ubodzy, ale wyróżniano duchowieństwo. Wyróżniano profesorów uniwersytetu, którzy najczęściej przyjmowali cudzoziemców. Często byli to jezuici. Dla jezuitów ważne było utrzymanie kontaktów, ich nawiązywanie i oczywiście zdobywanie informacji, ponieważ cudzoziemcy, dyplomaci, którzy tutaj przybywali, naturalnie przywozili ze sobą jakieś informacje, czy to do Moskwy, czy tutaj do Wilna, więc było to potrzebne.
Nes svetimšaliai, kurie diplomatai čia atvykdavo, natūralu, kad jie veždavo kažkokią informaciją ar tai į Maskvą, ar tai čia į Vilnių, tai tie kontaktai jiems buvo reikalingi. Tai vat štai tas, na, aukšto sluoksnio žmonių kontaktavimas, jisai buvo šiek tiek kitoks.
W ten sposób kontakty osób z wyższych warstw społecznych były nieco inne, ale samo Wilno w ogólnym kontekście malowano raczej w niezbyt pięknych barwach, bo było to miasto drewniane, można powiedzieć wręcz agrarne.
Bet patį Vilnių bendram kontekste, tai jie vis dėlto piešia ne itin gražiom spalvom, nes tai yra medinis miestas, sakykime, netgi agrarinis, kai kam darė įspūdį, kad mieste auginami gyvuliai ir, na, tarsi taip ir neturėtų būti, daržai yra, na, kai kurie namai yra labai atskirti nuo kitų namų, o atskirti, kaip jie sako, augmenija, daržais, dirbamais plotais ir taip toliau.
Niektórzy byli zaskoczeni, że w mieście hoduje się zwierzęta. I tak jakby nie powinno tak być, ale były tu ogrody, niektóre domy bardzo oddzielone od innych, oddzielone, jak mówili, roślinnością, właśnie ogrodami, polami uprawnymi itd.
Tai mes galbūt turime tokį vaizdinį, kad miestas buvo, na, toks labai urbanistinis, labai suspaustas, gyventojai tankiai gyveno, bet čia tik tai gal pats pats centras.
My być może mamy w głowie taki obraz, że miasto było bardzo zurbanizowane, gęsto zaludnione, ale to dotyczyło tylko samego centrum. Ogólnie Wilno było dosyć rozległe.
Apskritai miestas buvo ganėtinai toks išsiplėtęs.
Opisy XVI-wiecznego Wilna pozostawili nie tylko studenci, rycerze czy kościelni dostojnicy i dyplomaci, ale też ci, którzy po prostu wyruszali w podróże. Otóż w dobie renesansu utarł się zwyczaj wyruszać w tak zwane Grand Tour, czyli wielkie podróże. Otóż zaczęto uważać, że wiedzę można zdobywać nie tylko w czasie dysputów na uniwersytecie, czy sięgając po naukową literaturę, ale przede wszystkim wyruszając w podróż po najważniejszych miastach Europy Zachodniej, które uchodziły za kolebki kultury. Jednak z czasem pojawił się zwyczaj podróżować po tych bardziej egzotycznych miastach, na przykład miastach Wielkiego Księstwa Litewskiego. W 1586 roku w swoje Grand Tour udał się Samuel Kechel, który w dniach 1-3 lipca tegoż roku zwiedzał Wilno i pozostawił dokładny opis miasta. Otóż wynikało z tego opisu, że miasto było drewniane, dominowała drewniana architektura, ale Kechel zaznaczył, że nie patrząc na to, miasto było całkiem miłe. I podobny opis pozostawił inny podróżujący Augustyn Freiherrn z Mörsberga. W XVI wieku nie tylko cudzoziemcy, którzy odwiedzali Wilno, opisywali to miasto, ale też nie brakło i okazyjnych opisów. W 1578 roku w Londynie ukazała się książka, w której była opublikowana lista najważniejszych bitew XVI wieku. Wśród tych bitew znalazła się bitwa pod Orszą 1514 roku. I właśnie w kontekście tej bitwy zostało opisane Wilno jako najbogatsze miasto Wielkiego Księstwa Litewskiego.
A czy my możemy zaufać tym tekstom?
Kai kuo galim, kai kuo gal ir negalim. Bet čia vėlgi tas tyrimas priklauso nuo palyginimo.
Z jednej strony możemy, z drugiej nie możemy.
Jeigu mes imam didelį kiekį pasakojimų, tai mes didžiąja dalimi juos lyginam ir žiūrime, ar vienas ar kitas autorius pakartoja tą pačią informaciją.
To znowu zależy od porównań. Jeśli weźmiemy dużą liczbę opowieści, to większość z nich porównujemy i patrzymy, czy jeden autor powtarza te same informacje co inny.
Nes priklausomai nuo to tada galim pasitikėti arba ne.
W zależności od tego możemy na nich polegać lub też nie.
Man pavyko rasti daugiau mažiau tokių platesnių ar siauresnių virš 20 pasakojimų nuo 15 iki 18 amžiaus, tai jau pats faktas rodo, kad yra jų nedaug.
Przykładowo udało mi się znaleźć bardziej lub mniej szczegółowe opisy w ponad 20 relacjach z wieków od XV do XVIII. Fakt ten pokazuje, że takich opowieści jest bardzo mało.
Tikrai yra nedaug pasakojimų, lyginant, pavyzdžiui, su didžiaisiais vakarų Europos miestais.
Naprawdę jest ich niewiele w porównaniu do największych miast Europy Zachodniej.
Tai yra vienas dalykas.
Jednym z powodów jest to, że po prostu nie było o czym pisać.
Rodo, kad nelabai ką būdavo gal ir norima parašyti.
Na przykład dyplomaci. Jeśli coś im się nie podobało w Wilnie, po prostu o tym nie pisali i pomijali temat.
Pavyzdžiui, diplomatai tai, kas nepatikdavo Vilniuje, tiesiog nerašydavo ir pagal tą pačią temą nutylėdavo.
Bo po co pisać o brzydkich rzeczach, które się komuś nie podobają, skoro można o nich po prostu nie wspominać i wszyscy będą zadowoleni.
Nes, kam rašyt negražius dalykus, kurie tau nepatinka, jeigu galima jų tiesiog nepasakyti ir visi bus patenkinti.
Ale z drugiej strony, jeśli dzielić opinie na pozytywne i negatywne o Wilnie, to przeważają te negatywne.
Bet iš kitos pusės, jeigu tai pamėgint skirstyti, kiek yra teigiamų atsiliepimų ir neigiamų apie Vilnių, tai su tokiu neigiamu atspalviu, tai deja, bet yra absoliuti dauguma.
Francuzi w XVII wieku, kilku z nich naprawdę bardzo chwaliło miasto, opisując je jako miejsce oświecone, bogate, wspaniałe i wyjątkowe. Jezuici, którzy mieszkali w Wilnie i zapisywali swoje obserwacje, mówię tutaj o przybyszach, ponieważ cała rozmowa dotyczy obcokrajowców, dokumentowali życie publiczne.
Na, o prancūzai 17 amžiuje tikrai yra keletas, kurių labai išgyrė miestą, kad tai yra šviesulys, kad tai yra labai puošnus, turtingas miestas.
Wspominali o wielkim pożarze w 1600 roku. Kilka takich dokumentów przetrwało.
Jėzuitai, kurie čia Vilniuje gyveno ir fiksavo, aišku, jie atvykėliai, aš kalbu, visa kalba eina apie atvykėlius, kurie čia fiksavo viešąjį gyvenimą, štai 1610 metais didysis gaisras.
Widzimy w nich, że pisano, iż być może w mieście są stodoły i inne podobne rzeczy, ale jego mieszkańcy byli zamożni. Spłonęło wiele drogocennych przedmiotów, bogactw, kosztowności, pieniędzy, złota i innych wartościowych rzeczy.
Ir jėzuitai aprašė, yra keletas išlikusių tokių dokumentų, turtą liudijančių ir prabangos daiktų, ir brangenybių, ir pinigų, ir aukso, ir taip toliau.
W tych zapiskach próbowano także oszacować straty. Wspominano również, że Wilnianie byli niezwykle pracowici.
Nes, tuose aprašymuose jie maždaug pamėgindavo pamatuoti, kokie nuostoliai. Na ir dar apie gyventojus daug kas pabrėžia, kad tai buvo nepaprastai darbštūs žmonės.
Czy do takich pierwszych opisów albo takich pierwszych przewodników po Wielkim Księstwie Litewskim możemy zaliczyć opis dróg pozostawiony przez Krzyżaków? Ten rycerz Gilbert de Lannoy, to chyba on korzystał właśnie z tego opisu.
Taip, jisai yra iš tikrųjų, jisai čia atvyksta pirmiausiai kaip kryžiaus žygio dalyvis.
Tak, on faktycznie tutaj przybył.
15 amžiaus pradžioj.
Najpierw jako uczestnik wyprawy krzyżowej na początku XV stulecia, ale mu się nie powiodło, bo krucjaty były wówczas zawieszone.
Bet jam nepasiseka, nes kryžiaus žygiai tuo metu, buvo pauzė. Ir jo nusivylimui jisai vis dėlto neapleidžia tos idėjos, kad jis nori pažinti kraštą.
Mimo rozczarowania nie porzucił pomysłu poznania tego regionu i podróżował po nim.
Tai štai šitas riteris, jisai aprašo Lietuvą, aplanko Vilnių.
Poznawał ludzi, wszystko opisywał. W przypadku Gilberta de Lannoy mamy przykład zachodnioeuropejskiego rycerza, który opisuje swój styl życia.
Na ir vėlgi jisai aprašo Vilnių, kad tai yra turintis, tokią neplaningą architektūrą miestas, bet pilis.
Opisuje on Litwę, odwiedza Wilno. Pisze, że jest to miasto o chaotycznej architekturze, ale podkreśla, że jest tu zamek, są klasztory i kościoły.
Na ir vėl galbūt reikia pridėti, kad jau tada Žilbertas de Lannoy, jisai pastebi, kad tai yra multikultūrinis miestas.
Już wtedy zauważa, że Wilno to miasto wielokulturowe. Późniejsi przybysze również zauważają to samo.
Nes vėlesni atvykėliai, jie irgi lygiai tą patį fiksuoja, kad čia yra, ir katalikų, ir tų
Obecność katolików, ludności prawosławnej, dalej heretyków, czyli reformatów i oczywiście pogan.
Pogaństwo jest często wzmiankowane w opisach całego kraju jako jego cecha charakterystyczna.
vadinamų, na, stačiatikiai tikriausiai. Toliau reiškia eretikai, tai yra reformatai ir pagonybė, be jokios abejonės, pagonybė, jinai dažnai būna fiksuojama apsakant visą šalį, kad tai yra pagoniškas kraštas, bet, na, visi telpa, va, tas multikultūralizmas Vilniuje buvo.
Podkreślano, że jest to kraj pogański. Mimo to wszyscy tutaj współistnieli. Ta wielokulturowość była obecna w Wilnie.
A w jaki sposób my możemy dzisiaj wykorzystać te teksty pozostawione przez tych podróżujących?
Chciałbym jednak powiedzieć, że z dzisiejszej perspektywy, tworząc wizerunek Wilna, często chcemy widzieć je wśród wielkich miast Europy Zachodniej czy innych podobnych miejsc.
Aš vis dėlto norėčiau pasakyti, kad mes šių dienų požiūriu turime tokį galbūt, kurdami Vilniaus įvaizdį, turime didelį norą jį kažkur įtalpinti į kokią nors, vat būtent tą vietą.
Ale powiedziałbym, że te niezbyt ozdobne i piękne opisy Wilna, historia cudzoziemców, to nie jest wada, lecz zaleta, bo to właśnie ta inność przyciąga uwagę.
Ir būtent matyti jį tarp didelių miestų iš kitų vakarų Europos miestų ir panašiai.
Ogólnie rzecz biorąc, Wielkie Księstwo Litewskie dla cudzoziemców było dzikim krajem, pełnym dziwnych ludzi, osobliwych zwyczajów i miejscowości różniących się od tego, co znali.
Bet aš sakyčiau, vat tie tokie ne itin galbūt puošnūs ir gražūs Vilniaus aprašymai, svetimšalių pasakojimai, jie nėra minusas, bet yra pliusas.
Dlatego można to wykorzystać na przykład w celach marketingowych jako kraj niedźwiedzi. Możemy tak mówić, ponieważ mamy nawet słynną Akademię Niedźwiedzi.
Nes tai pritraukia dėmesį tas kitoniškumas. Ir apskritai Lietuvos didžiojoj kunigaikštystė svetimšalių akimis tai buvo laukinis kraštas su daug keistų žmonių ir keistais papročiais ir kitokiais miestais.
To naprawdę interesująca sprawa. W XVI wieku pojawiają się zapisy o takiej akademii w Smorgoniach, a w XVIII wieku ten fakt figuruje w książkach innych intelektualistów.
Todėl vis dėlto yra galima tai išnaudoti kaip marketingo prasme, na, pavyzdžiui, meškų kraštas.
I to nie jest wada. Z dzisiejszej perspektywy to nie jest minus, ale plus. Inna kwestia to próba nadania miastu odpowiednich epitetów.
Mes galime taip pasakyti, nes, na, netgi turime tą garsiąją meškų akademiją, reiškia.
Tak jak wspomniałem na początku, miasto między dwiema rzekami, miasto między wzgórzami.
Na, išties labai įdomus dalykas. XVI amžiuje fiksuotas pasakojimas apie Smorgainių meškų akademiją, kur jos buvo adresuojamos, bet vėliau XVIII amžiuje kitų intelektualų knygose šitas faktas figūruoja.
Taki obraz wielokulturowego Wilna już mamy, ale można by też na przykład nazwać je miastem spotkań. Takie właśnie słowa klucze możemy doskonale wykorzystać we współczesnym marketingu i nie bać się tego, że było to miasto, które nie zawsze w pozytywnym sensie zaskakiwało cudzoziemców, bo to właśnie ten element zdumienia jest jednym z kluczy do wizerunku, który przywiązywał ludzi do pewnych miejsc i pozycji w ich pamięci.
Ir tai nėra pliusas, šių dienų požiūriu tai nėra minusas, bet tai yra pliusas. Kitas dalykas reiškia pamėginti miestui galbūt tokius epitetus duoti, vat ką aš nuo pradžių pradėjau, tai miestas tarp dviejų upių.
No właśnie pan w swojej pracy chyba zaakcentuje to, tak?
Taip, aš iš tikrųjų, va čia kaip tik atlieku tokį tyrimą apie Vilniaus tą įvaizdį istorinėj perspektyvoj ir mano buvo tikslas pamėginti paieškoti bendro svetimšalių vaizdinio, kaip jie įsivaizdavo Vilnių.
Tak, faktycznie właśnie prowadzę badania dotyczące wizerunku Wilna z perspektywy historycznej. Moim celem była próba odnalezienia wspólnego obrazu Wilna w oczach cudzoziemców, jak je postrzegali. W dużej mierze wizerunek Wilna stworzyliśmy sami, na swój sposób, ale zarówno w przeszłości, jak i teraz cudzoziemcy odwiedzający Wilno spoglądają na miasto inaczej niż my.
Ir mes didžiąją dalimi Vilniaus vaizdinį turime susikūrę patys sau. Bet štai kaip užsienio svečiai matė. Lygiai taip pat kaip praeity, taip ir dabar svetimšaliai, kurie aplanko Vilnių, jie kitom akim mato nei mes.
Dlatego właśnie opierając się na takich historycznych faktach, można rzeczywiście z marketingowego punktu widzenia poszerzyć pole formowania wizerunku Wilna.
Todėl galima vat štai tokiais istoriniais faktais, na, išties marketingine prasme praplėsti Vilniaus va tokio imidžo formavimo lauką.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był nie tylko interesującą podróżą w czasie, ale przede wszystkim odsłonił dla Państwa Wilno takim, jakim je widzieli ci, co podróżowali w XVI wieku. Na dzisiaj tyle. I już zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu oraz zachęcam do śledzenia profilu programu w mediach społecznościowych. Do spotkania na kolejnych szlakach historii znanych i nieznanych.